Spotkaniu noworocznym nie udało nam się y, wigilijne, ale y, trzeba było salę pomalować, żeby było ładnie u nas. Dlatego życzę, żeby ten nowy rok, który się już rozpoczął, dał nam dużo radości, dał nam dużo zdrowia, dużo pasji malarskiej, żeby nasze obrazy, które malujemy, wszystkim się podobały. I żebyśmy, co tylko chcemy, żeby te nasze marzenia spełniły się w tym nowym roku, a i te, które wiemy, i te, które sobie wymyślimy, żeby ten rok był szczęśliwy dla każdego z nas, żeby wszystko to, co sobie zamarzymy, było dla nas. Piękne obrazy, piękne przyjęcia, piękne spotkania, przyjemne spotkania, bo takie się już u nas rozpoczęły. Muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo mi się podobały, także zapraszam wszystkich. Ten stary rok minął. Wydaje mi się, że dobrze. Nie możemy narzekać. A chcemy, żeby ten nowy rok, przypuszczam, że mówię w imieniu nas wszystkich, że chcemy, żeby ten nowy rok był jeszcze lepszy, jeszcze bardziej obfitował w malarstwo nasze, bo to jest nasza pasja. Cóż więcej mogę życzyć?
Zdrowia.
Szczęśliwego nowego roku!